Jak pani uważa, gdzie teraz Magdalena Ogórek powinna szukać zatrudnienia?
A gdzie wcześniej pracowała?
Jeszcze wcześniej? A może to będzie dla pani niespodzianka, ale w T V N dwadzieścia cztery bis.
No, to może poszło, powinna <laughs> pójść po rozum do głowy, zrobić rachunek sumienia i spróbować.
Ją lub, lubiłam, bo ja oglądałam te programy.
Gdzie pani by teraz, w jakiej telewizji, może w innej branży by ją pani teraz widziała? Pytamy o to mieszkańców, przechodniów.
Mi się wydaje, że wszędzie ona by się nadała.
Myśli pani, że na przykład mogłaby do T V N-u wrócić, bo ona kiedyś pracowała w T V N dwadzieścia cztery bis.
No, mi się wydaje, że tak.
Tak? Że do T V N-u też mogłaby iść?
Mogłaby być.
Znaczy, <laughs> gdzie powinna pójść, to nie będę jej dawał rady. Dla mnie ta pani jest niewiarygodna, bo akurat polityką się interesuje i wiem, że kandydowała z S L D tylko po to, że gdy wiatr zaczął wiać w drugą stronę, to po mniej więcej roku przeszła do T V P, gdzie generalnie swoimi działaniami dosyć wprost wspierała e, PiS.
Zjednoczoną Prawicę.
Tak.
Pani Ogórek nie zapisała się jakoś tam korzystnie w mojej pamięci, szczególnie jeszcze w kontekście duetów z panem Jakimowiczem. <laughs>
Hmm. Może w jakimś butiku.
Czyli raczej odradzasz jej, jej już karierę medialną, wolałabyś, żeby poszła w jakąś inną stronę, właśnie może szafiarki, doradczyni.
Raczej tak. Albo po prostu w jakimś sklepie niech pracuje. <laughs> Bo y, zdarzyło mi się ją zobaczyć właśnie będąc y, u dziadka w telewizji i no, uważam, że dobrze się stało <laughs> chyba.
Nie mam pojęcia, nie, nie zastanawiałem się na, nigdy nad jej osobą, jest jakby obojętna mi zupełnie, więc jakby...
A wróży pan jej dalszą karierę medialną?
Ja wróżę jej jak najlepiej, ale, ale co tam będzie, to nie mam pojęcia.
To nazwisko słyszę drugi raz w życiu i pierwszy raz słyszałem, jak startowała kiedyś w wyborach, więc niestety nie wypowiem się na jej temat za bardzo, bo nie interesowałem się jej osobą w ogóle.
Ja myślę, że znajdzie gdzieś, ktoś się znajdzie, no, mamy tą Republikę cały czas, no to ona tam nie będzie miała problemów. A tak to nie wiem, no dużo ludzi przeniosło się w, w mogą spróbować gdzieś w internecie, spróbować czegoś, no, aczkolwiek to nie jest ich też yy, target.